Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test szlifierki mimośrodowej Kaltmann. Zapraszam na film. Dobrze, słuchajcie, dawno nie było Kaltmanna, przetestowałem już praktycznie cały system Titanium, a teraz mamy coś sieciowego. Szlif-, szlifierkę oczywiście Kaltmann wysłał mi bezpłatnie na testy i nie otrzymuję za to żadnego wynagrodzenia finansowego. Kaltmann też nie ogląda nawet filmów przed publikacją. Słuchajcie, szlifierka mimośrodowa sieciowa, trzysta pięćdziesiąt watów. Troszeczkę takiego innego typu, ponieważ tutaj z tym takim przyciskiem od góry, która myślę, że bardziej też się przydaje w szlifowaniu chociażby metali, nie tak typowo do drewna, jak takie szli-, klasyczne szlifierki mimośrodowe do drewna, które znacie. Szlifierka z silnikiem bezszczotkowym, to warte zauważenia. Jej model to K M trzysta pięćdziesiąt. Słuchajcie, sama budowa szlifierki. Na dole oczywiście nasz dysk do przyklejenia krążków na rzep, dysk o średnicy stu pięćdziesięciu milimetrów. Sporo otworów, jak widzicie, czyli na pewno nie będzie problemu z dopasowaniem papieru z odpowiednimi otworami. Natomiast jeśli chodzi o kolejną ważną sprawę, to regulacja obrotów. Jakie obroty ma ta szlifierka? Od czterech tysięcy do dziesięciu tysięcy, słuchajcie. Podłączę ją sobie do sieci, żeby pokazać Wam, jak to działa. Ok, mam wpiętą maszynę do sieci. Jak już jesteśmy przy przewodzie, przy wpinaniu do sieci, to długość przewodu dwa metry. Szkoda, że nie trzy metry, powiem szczerze, tutaj z tymi przewodami to zawsze za mało tak naprawdę, a znowu za długi się plączę. Zobaczcie, taki panel sterowania. Szlifierka jest podłączona do sieci i ona nie wystartuje i to bardzo dobrze, ponieważ tą szlifierkę nawet podnosząc, <laughs> wiadomo, żebyśmy odpalali tak naprawdę. Więc mamy przycisk do odpalenia maszyny. Teraz szlifierka jest włączona i teraz dopiero ten przycisk oczywiście nam odpala maszynę. Sterowanie prędkością obrotową. Zobaczcie, od czterech tysięcy do dziesięciu tysięcy, tak jak mówiłem, prędkość, więc jest od czwórki, co zapewne odpowiada cztery tysiące obrotów, pięć tysięcy, sześć tysięcy, siedem tysięcy, osiem tysięcy, dziewięć tysięcy i zobaczcie, ostatnia prędkość to taka jakby literka A, domyślam się, że to jest dziesięć tysięcy, bo już testowałem to, że prędkość wzrasta na każdym biegu, po prostu ten wyświetlacz ma miejsce tak naprawdę na wyświetlenie jednej cyfry w tym wypadku, więc tak to wygląda. E, pokażę Wam tylko, jak startuje maszyna, no powiedzmy na, na najsłabszym biegu. Jest delikatny soft start i maszyna jest bardzo cicha. Zobaczcie, oczywiście to był najniższy bieg, ja mogę tutaj do Was ciągle mówić. Teraz włączymy sobie najwyższy bieg. Oczywiście wtedy już jest zauważalnie głośniej, jednak mimo wszystko działa to naprawdę fajnie. Co ważne w takiej maszynie, warto ją zawsze pamiętać, żeby wyłączyć, bo tak jak mówię, jeżeli zostawimy ją tutaj włączoną, czekajcie, zmniejszę tylko obroty, żeby tu nie wyszarpało, to nawet podczas podnoszenia tak naprawdę ją odpalimy. Więc warto pamiętać o wyłączeniu maszyny. Oprócz szlifierki w zestawie, słuchajcie, mamy cztery, tak cztery, bo ja już jeden zużyłem, bo ja już sobie ją troszeczkę używałem. Cztery arkusze papieru ściernego, mamy dwieście czterdzieści, czterysta, sto osiemdziesiąt i ten, który ja zużyłem, to była osiemdziesiątka. Papier taki lepszy, nie jest to taki standardowy w bordowym kolorze, jaki zapewne znacie do drewna. W zestawie mamy też przyłącze do odkurzacza z końcówką taką tutaj, na, żeby właściwie ten odkurzacz podłączyć, no bo takiej wąskiej byśmy do niczego nie wykorzystali. Średnica zewnętrzna czterdzieści, wewnętrzna trzydzieści sześć.
Tutaj też już mam taką wstępną założoną jakby redukcję, to też było oczywiście w zestawie. No i to sobie podłączamy, jeżeli potrzebujecie, chociaż ja takimi maszynami staram się szlifować na zewnątrz, żeby się nie bawić w jakieś tam odkurzacze, ale w warsztacie konieczne. Klucz do wymiany dysku, gdyby nas dy-, nasz dysk się zużył. Wymiana bardzo prosta, wkładamy tam, wyczuwamy tak naprawdę śrubę i odkręcamy. I możemy wymienić dysk, jeżeli zużyjemy rzep. Sam rzep wygląda bardzo spoko, jest to taki rzep typu z krótkim włosiem. Ja sporo szlifierek mimośrodowych różnego typu używałem i z doświadczenia wiem, że te z takim krótkim, sztywnym włosiem są lepsze niż takie, które mają taki wyższy, podniesiony włoś. One jakoś dużo szybciej się zużywają. Słuchajcie, możemy jeszcze sobie sprawdzić wagę maszyny. I waga to tysiąc trzysta pięćdziesiąt gramów w zaokrągleniu. I teraz tak, to czarne tutaj to oczywiście jest ogumowane. E, przycisk jest plastikowy, mimo że też jest czarny, to tylko tutaj jest guma i tutaj są przyciski ogumowane. To nie są żadne mikroprzełączniki, to są przyciski po prostu schowane pod gumą, żeby tam się nie dostawał pył. Słuchajcie, ostatnim parametrem, a tak naprawdę może i naj-, najważniejszym, jeśli chodzi o wybór tego typu maszyn, jest e, ruch mimośrodowy, wielkość tego ruchu. Tutaj mamy pięć milimetrów, no bo prędkość, tak jak powiedziałem, to od czterech do dziesięciu tysięcy i chodzi tutaj o prędkość obrotową, jednak to jest szlifierka mimośrodowa, więc talerz wykonuje jeszcze ruch w ten sposób i tutaj ruch ten wynosi pięć milimetrów, co zresztą widać tutaj na tym włączniku. Nie jest to <laughs> w żaden sposób ukrywane, a wręcz eksponowane. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o wszystkie parametry. Dobrze, słuchajcie, co do ceny. Wyjściowa cena tej maszyny to siedemset złotych. Dosyć sporo mi się wydawało na początku, jednak jak wpisałem sobie szlifierki kątowe innych marek konkurencyjnych, to okazało się, że te maszyny tyle kosztują. Powiem szczerze, że nie spodziewałem się, że te maszyny takie są drogie. Byłem przyzwyczajony do tego, że te klasyczne takie szlifierki mimośrodowe, chociażby DeWalta, którego używam, czekajcie, zaraz pokażę, o co chodzi. O, mam na myśli takie coś. Ja go kupiłem chyba za trzysta dwadzieścia złotych, on teraz tak chodzi po trzysta pięćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt, e, więc ta cena na początku wydawała mi się no duża, ale okazało się, że po prostu te szlifierki sto pięćdziesiąt tego typu z takim łącznikiem, które też są e, śmiało stosowane do szlifowania metalu, e, no jednak są po prostu droższe. Natomiast podczas nagrywania tego filmu, no wszedłem, żeby sprawdzić, jaka jest cena, żeby Wam o niej powiedzieć i okazało się, że jest jakiś Smart Week na Allegro, no i jest w bardzo fajnej cenie, pięćset trzydzieści złotych. Oczywiście ja te filmy troszeczkę nagrywam, potem montuję, jakiś jest tam harmonogram wrzucania tego na YouTube'a, więc <laughs> możliwe, że jak to wrzucam, już jest dawno po tej promocji. Jednak jak widzicie, jest możliwość trafienia też fajnej promocji, taką szlifierkę. Dobra, dosyć gadania. Myślę, że zobaczymy troszeczkę, jak sprzęt pracuje w praktyce. Dobra, słuchajcie, przeszlifujemy sobie takie dwie deski, akurat mi wypadło. Z jednej strony są w lepszym stanie, w drugim w tragi-, tragicznym. I chodzi o to, że pojechałem sobie do lokalnego sklepiku, niestety nie mieli papieru sto pięćdziesiąt, więc wziąłem ten zestawu, to jest gradacja osiemdziesiąt, ale takie drewno da się wszystkim prawie wyszlifować, więc zobaczymy sobie, jak pójdzie na tym papierze z zestawu.
Kurczę, powiem wam, ale fajnie się tym szlifuje. Zawsze używałem takich typowych do drewna mimośrodowych szlifierek. E, powiem wam, że zero wibracji na ręku. Bardzo sprawnie i bardzo gładko. Naprawdę super. Dobra, przeszlifuję sobie całość. Słuchajcie, e, tutaj mi został taki kawałek. E, mam nadzieję, że na filmie nie było mocnych wibracji, bo kamera stała na tych deskach, a deski, no wiadomo. E, I też jest mocny wiatr, a nie ma mikrofonu. E, no poszło to, kurczę, nie wiem, pięć minut mi to zajęło. Może coś takiego. Hmm, ta deska tutaj to farba miała w takim stanie, że paznokciem bym ją wyszlifował, więc spoko tutaj, jak ta farba widziała tą szlifierkę, <laughs> to już sama odpadała, ale tutaj już była w dobrym stanie, więc tutaj troszeczkę, wiadomo, musiałem dłużej się przyłożyć, ale ogólnie bardzo fajnie to szło. Dobra, słuchajcie, Przelecimy sobie kawałek blatu dębowego. No, mocno zniszczony i zaplamiony. Druga strona jest fatalna, tego się nie da doszlifować. Zobaczcie, jak to głęboko weszło. Chodzi, żeby tylko zobaczyć, jak to się na dębie będzie zachowywać. On też jest oczywiście już tutaj styrany. Postaram się tam tak wam mniej więcej pokazać, jak on wygląda przed szlifowaniem. Dąb się będzie dosyć ciężko szlifować, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Założyłem krążek zestawu, tym razem sto osiemdziesiąt i to jest nowy, jeszcze nieużywany. Zobaczmy, jak to pójdzie. Ej, kurczę, świetnie to poszło. Wiadomo, że tutaj jakieś takie e, grubsze, głębsze ryski w dębie, no to nie tak łatwo, tym bardziej papierem sto osiemdziesiąt. Ale słuchajcie, wystawimy to tam na słońce, bo tutaj mamy tak pół na pół i w dodatku ja sam robię cień, więc przejdę z tej strony. No i słuchajcie, bardzo fajnie to wygląda. Szlifowałem na maksymalnych obrotach. Naprawdę fajnie. Dobra, słuchajcie, chciałbym też jeszcze spróbować na metalu. Znalazłem klapę, która idzie na złom. E, to jest normalne, w dobrym stanie. Jest tutaj baza, jest tutaj klar. E, jednak szczerze mówiąc nie mam pojęcia o tym, <laughs> nie jestem lakiernikiem, nigdy tego nie robiłem. No tutaj chyba by, jeżeli tylko zmatowić lakier, no to chyba trzeba to robić na wodno, na wodno, na mokro <laughs> i gradację typu tysiąc pięćset, dwa tysiące i w górę. No najniższą, jaką miałem gradację tutaj, w sensie najwyższą, to czterysta, więc no zdecydowanie za dużo, więc ja tutaj też prawdopodobnie zerwę bazę. No ale co, zobaczymy. Także mówię, to ja się na tym nie znam, zobaczymy tylko po prostu, jak sprzęt sobie radzi. Też nie mam pojęcia, powiem wam szczerze, jakie obroty ustawić, więc chyba sobie zacznę od najmniejszych po prostu, od cztery tysiące i zobaczymy, jak to pójdzie. Ok, tymi wibracjami i drganiami się nie przejmujcie, bo to zobaczcie, jak to jest oparte. Patrzcie, tutaj już matowię, a tutaj już chyba zdzieram klar. Widać to, widzę w aparacie. Zwiększę obroty, dam sześć tysięcy. No i w tym miejscu się definitywnie przecieram.
Tak, i doszedłem do gołego, chciałem właśnie sprawdzić. Nie, wybaczcie, teraz jest goły dopiero. Tam był podkład. Ogólnie też jak zwiększyłem, o, ostrość uciekła. Ogólnie też jak zwiększyłem te obroty, to też mniejsze wibracje, czyli te cztery tysiące zdecydowanie za mało. Spróbuję sobie jeszcze na maksa. A co tam? No, ja się na tym nie znam, tak jak mówię, chciałem zobaczyć tylko, czy się da. Jak widać, da się. Kwestia doboru papieru, papieru, technika, odpowiednia prędkość, ale oczywiście ktoś, kto ma o tym pojęcie, to sobie poradzi. Dobrze, słuchajcie, przejdźmy sobie do krótkiego podsumowania tej maszynki. Na początku chciałem poruszyć jedną kwestię. Tak jak mówiłem Wam na początku filmu, kiedy sprawdzałem sobie cenę tej maszyny, ponieważ wydawało mi się, że jest to dosyć wysoka cena, no to porównałem z innymi cenami i okazało się, tak jak mówiłem, że to jest mniej więcej standardowa cena. Znajdziecie stówkę coś tańszego, znajdziecie dwie stówki coś droższego, ale rzuciło mi się w oczy to, że jest dużo maszyn różnych marek, które wyglądają praktycznie identyczne, mają tak samo tutaj rozwiązany panel sterowania, wszystko wygląda tak samo i dlatego chciałem uprzedzić komentarze, bo możecie napisać za chwilkę, że mm, macie to samo, tylko innej marki, że to pewnie klon i tak dalej. Tak, zdaję sobie z tego sprawę, jednak już miałem taką sytuację, że dwie młotowiertarki wyglądały właśnie Kaltmana i Parkside'a identycznie, jednak działały troszeczkę inaczej, Kaltman był wydajniejszy, więc no nie wiem, czy to są te same maszyny, musiałbym mieć dwie takie same, żeby tak naprawdę je porównać, dlatego tutaj się wypowiadam o Kaltmanie oczywiście. No maszyna, słuchajcie, pracowała bardzo fajnie. W ogóle powiem Wam szczerze, że jestem <laughs> troszeczkę zły na siebie, że ja wcześniej takiej maszyny tak naprawdę nie miałem, bo ja używałem zawsze szlifierki mimośrodowej, takiej typowej do drewna, jak Wam pokazywałem wcześniej DeWalta. I ja takich mimośrodówek często używam do szlifowania właśnie dużych płaskich powierzchni. O ile wiem, że wydajniej byłoby mi to zrobić chyba szlifierką taśmową typu czołg, to jakoś ja czołgami nie lubię szlifować ze względu na to, że łatwiej jest zrobić jednak jakieś tam rysy czy jakieś wgłębienia. Jakoś mi do gustu bardziej przypadły mimośrodówki. Natomiast tą mimośrodową, no kurczę, idzie to zdecydowanie szybciej niż tamten DeWaltem, co Wam pokazywałem. Nie wiem, kwestia obrotów, kwestia większego talerza. No ale po prostu naprawdę pracuje się lepiej, mniejsze wibracje na dłoni, jakoś to tak po prostu płynnie pracuje. E, ogólnie pierwszy raz miałem do czynienia z taką szlifierką i po prostu jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. E, sama maszyna, jak zwykle chciałem Wam pokazać na filmie, jak pracuje. Ja nie mam żadnych zastrzeżeń. E, fajna regulacja prędkości, tutaj włącznik, e, fajnie to się trzyma w dłoni. Oczywiście mam świadomość, że mm, przykładowo mm, szlifierki chyba najpopularniejsze z tego typu to chyba Mirka tak naprawdę, albo Festool, tak mi się przynajmniej wydaje, no ale tam mówimy o cenach typu dwa tysiące w górę.
Także jeżeli nie chcemy wydawać takich kroci, a taka maszyna nam się przyda, to myślę, że bardzo fajna alternatywa. A ja, tak jak zawsze mówię, moim zadaniem było pokazać Wam, jak sprzęt pracuje w praktyce i go na filmie omówić. Dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!